Martin Lewandowski w kolejnym wywiadzie rzeka, już tak mi się wydaje. Mam ze sobą małą ściągę, bo podzieliłem sobie pytania trochę dla ciebie, trochę dla Macieja. Więc pytanie do ciebie, numer jeden. Gala w Szczecinie, zadeklarowana pomoc miasta. Można powiedzieć, że to jakaś swego rodzaju trochę nowość, chociaż zawsze gdzieś tam miasta wam pomagały, ale tu mam ewidentnie wrażenie, że ta pomoc to jest coś, coś więcej. Na czym polega tak naprawdę pomoc tego miasta?
No nie wiem, no jak mówisz, że jest więcej, no to dlaczego? Powiedz, co znaczy więcej?
Mhm.
No jest pomoc ze strony miasta na wielu różnych poziomach i aspektach, ale co masz na myśli?
Mhm. Znaczy, w zasadzie to pytam ciebie, no nie wiem, jak można pomagać. Arena, jakieś reklama, może coś, coś w tych klimatach.
Finanse.
Ja tego nie powiedziałem, ale, ale to oczywiście do tego też yy, zmierza.
Oczywiście. No, oczywiście to jest oficjalna rzecz, wiesz, no, z urzędu miasta w ogóle z... nie możesz po prostu sobie wyciągnąć jakąś tam określoną kwotę i udawać, że jej po prostu zabudżetowałeś gdzie indziej. To wszystko jest oficjalne, oni jakieś sprawozdania tam pewnie comiesięczne muszą przedstawiać, więc to jest oficjalna.
To są od nas też pieniążki z moich podatków, także, także mam nadzieję, że to będzie dobre show, bo <laughs> namęczyłem się, żeby te podatki zapłacić.
No, no. Rozumiem, a i na razie narzekasz, dlatego tak właśnie mnie chcesz tutaj zmotywować, żeby było dobre show.
Nie, nie narzekam, nie narzekam, nie narzekam.
A, no nie no, myślałem, że może wiesz, ostatnio, no.
A co sądzisz o show, które daje Jay, Jay Silva, bo, bo to on jest tym koniem pociągowym, Michał, Michał takim spokojnym na razie, chociaż <laughs> ciężko być spokojnym w takiej sytuacji. Co o tym sądzisz?
No jest tak jak mówisz, no Michał dla mnie trochę jest za spokojny, jakby wiadomo, że to trochę taka inna, inna forma materii, stwierdził, że nie da się sprowokować, może to ostatnio stwierdził, że go rozbiło gdzieś przy tej walce, gdzieś stracił po prostu kontrolę, koncentrację, no i uznał, że inną po prostu zaprezentuje no, w inny sposób, natomiast Jay no jest Jayem, no natomiast no na pewno bardziej jest zrelaksowany, wyluzowany. No wiesz, na pewno też Michał po prostu ma więcej do stracenia w takim rozumieniu jednak.
All or nothing, tak zwane.
Tak, no nawet gdzieś to chyba sam gdzieś tam powtarza, więc no to wiesz, no to inaczej, no nawet jeżeli by Materla przegrał, to, to nie oznacza koniec walki w ogóle w K S W, czy, czy wydaje mi się, że się pozbiera po tym, jeżeli, nie życzę, natomiast no mówię, znaczy w ogóle życzę, nie życzę, no nieważne kto wygra, dla mnie ja chcę, żeby była świetna walka i to, co się wokół teraz tego dzieje, te emocje, te w ogóle iskry, które między nimi, to jest to super, to wszyscy bardzo dobrze komentują, odbierają, nawet jeżeli tam na pewne, nie wiem, słowa Jaya ludzie różnie reagują, no to to jednak pobudza całą atmosferę wokół tej walki.
Też tak uważam.
No i ja chcę takich, takich elektryzujących, bo to jest właśnie elektryzująca walka, ladies and gentlemen.
Coraz więcej, no i w ogóle najlepiej jakby takie main eventy były wszystkie.
Albo wszystkie walki.
No, natomiast mówię, no tutaj Michał jeszcze ma w, trochę więcej do, e, więcej zgryzów związanych z tym swoim psychiczną wojną, którą musi wobec fanów i wobec ludzi, którzy tak strasznie liczą. No jest to przekichane, ja nie zazdroszczę jemu w ogóle, wiesz, ja ci powiem, dwa dni temu właśnie sobie tak starałem wyobrazić i w, trochę wbić w emocje zawodnika, no na tyle, ile mi się udało, to, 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 to nie jest to fajna opcja. Bardziej tutaj myśląc właśnie o Michale, nie? O tej, tej, tej. Ja bym nie spał bez pigułek, no to wiem na pewno, nie? Nie zasnąłbym spokojnie.
No to jak w takim razie spałeś z, z tymi zmianami niestety pechowymi, licznymi. Dawno nie było aż tylu zmian, mi się wydaje. Wiem, że zawsze są praktycznie, ale, ale tyle i tak w ostatnim momencie to naprawdę.
No rzadko, no już, ja już też nie pamiętam tak gali, która się tak nam strasznie pokruszyła. No pięć, wiesz, poważnych zmian i to naprawdę poważnych kontuzji, bo i dwa razy te, te, te wiesz, problemy z kręgosłupem, połamania, więc to jest dużo jak na jedną galę. No i jeszcze, wiesz, przez to, że też te ta na, na nazwiska, które były twarzą tej gali, to też jakby tam wpłynie, wpływa na cały odbiór. No, no kiepska sytuacja, ale to jest może to, że dziesięć lat, wiesz, człowiek gdzieś tam z tą sytuacją żyje, więc ja już śpieję spokojnie, jak się to dzieje. W sensie, no myślę w ogóle, zresztą nauczyłem się już nie zamykać jakby pewnych tematów z menadżerami na świecie do momentu, kiedy to nie jest właśnie czwartek, piątek czasami, wiesz, przed galą, no bo tego typu skuchy niestety wypadają, że zawodnicy potrafią tu przyjechać i mieć problem ze zdrowiem choćby, no.
Często tematy, które gdzieś tam podrzucają czytelnicy, komentujący, mam na myśli te takie w dobrym tonie, tak? Nawet jeżeli one są krytyczne. Ktoś na przykład napisał, że podejście, że wypadają, jest zmiana, tak, zawodnika, teoretycznie ktoś twierdzi, że jest, że jest gorsza, a wy nie zmniejszacie ceny pay-per, pay-per-view i nazywają to takim wyjściem, znaczy, no nie, nie jest to taki, taki, brakuje takiego ukłonu w stronę, jak to, jak to było nazwane, przepraszam, brak podejścia do klienta, o tak, tak było to.
Brak podejścia do klienta, no słuchaj, no na pewno część osób y, czuje się zawiedziona tym, że, że y, Bedorf nie zawalczy. Mogę tylko powiedzieć, że ja również i jakby wiesz to, że y, wcale to nie jest y, tak równoznaczne, że jeżeli zawodnik jest mniej znany w Polsce y, lub ktoś wskakuje na jego miejsce właśnie przez to, że to jest na last minute, to czasami te walki kosztują drożej. One i tak w totalu więcej nas wynoszą, bo to jest i zmiana promocji, zmiana komunikacji, no dużo, wiesz, rzeczy, czy choćby nawet sama, sama logistyka, więc tam po prostu my dostajemy po kieszeni najbardziej przy tym wszystkim. A niemniej jednak i właśnie z tego względu jakby budżet, który mamy określony na galę, on nam nie spada, on nam wzrasta, tak? Czyli, czyli koszty związane z organizacją gali, więc teraz pomniejszanie pay-per-view, no powodowałoby automatycznie no, gdzieś tam, że siebie mocno ciągniemy w dół. No rozumiem, że tego chyba nie chcemy, żebyśmy się skończyli jako K S W, więc no uznaliśmy, że te, ta, ta zamiana, że jest Nick z Różalem jako to głów-, drugie główne ciacho, plus Kuba, który też już w Polsce no już zaczyna coś znaczyć, ilość walk, na które, które no udaje nam się utrzymać, przynajmniej tej głównej kart bez zmian. No uznaliśmy, że nie, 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 nie ma potrzeby zmiany. Dwa, jest tak jak mniej więcej badania mówią, że już ta wyporność tam, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, że to nie jest, nie wiem, inna grupa ludzi. To są ludzie, którzy zapłacą i dwadzieścia, i trzydzieści, i czterdzieści, i nawet więcej. Więc jakby uderzamy w tych, co zapłacą, tak? Jeżeli ja zapłacę, nie wiem, czterdzieści złotych, to jak ono by kosztowało pięćdziesiąt, to też bym zapłacił. Jakby może kosztowało sto pięćdziesiąt, to już może bym się irytował. Więc jakby badania prowadzone przez Polsat mówią, że, że akurat ta wyporność jest. No i my uznaliśmy, że jakoś tam pośrodku jesteśmy z tą ceną i, i, no i po prostu nie ma ekonomicznych powodów, dlatego mielibyśmy to zmieniać i, i wiesz, no i takie głosy, że ten wypad, no nagle okazuje się, że Karol Bedorf jest takim nazwiskiem, że, że wręcz sam może galę. No tak nie jest, tak nie jest. Gdyby nie było Michała, gdyby nie było i tej, tej całej trash-talkowej gadki Jaya i pozostałych zawodników, no to byśmy tej hali nie sprzedali, nic nie ujmując Karolowi, no ale Karol też jest wstępującą gwiazdą, to nie jest gość, który, nie wiem, już działa medialnie dwa lata i nam tu nie wiadomo jak kręci, dzięki temu, że dostał szansę o pas, że wygrał to, że zawalczył z Pawłem Nastulą, jego nazwisko zbudowaliśmy. Natomiast no nie na tyle, żeby teraz odwoływać przez to galę albo powiedzmy zaniżać ten poziom, bo nadal ludzie w naszym odczuciu i, i jak, jak, jak planowaliśmy, no to Materla Silva to jest coś, za co ludzie jakby powinni zapłacić. Wszystko pozostałe jest, jest super też dodatkiem, no ale tak się dzieje też na świecie, że to za te główne eventy, główne walki się płaci.
A co z osobami, które nie będą płaciły, tylko będą korzystały z wszechobecnych streamów, których wydaje mi się, że wciąż że ludzie się już edukują, także zjawisko jest coraz mniejsze, a może coraz większe, bo wy to badacie. I jak będziecie z tym walczyli?
No są no, jakieś tam środki, które podjęliśmy, żeby, żeby ograniczyć ilość tych nielegalnych streamów, no ale nie wiesz, to jest taka trochę walka z wiatrakami, no. Yy, odnosimy się bardziej do jakiejś tam wyrozumiałości, nie wiem, zrozumienia bardziej, może nie wyrozumiałości, co zrozumienia tematu, bo jeżeli ktoś się deklaruje, wiesz, wielkim fanem M M A, <clears throat> po czym no, no wszystko robi, żeby jednak to się nie rozwijało, no to wiesz, no to odpowiedź jest prosta, no. <clears throat>
A na ile oceniacie procentowo straty z takiego zjawiska?
Nie wiem, nie ma takich, znaczy przynajmniej nie są mi znane takie badania. Ale myślę, że to jest, wiesz, no dość, dość spora, spora, spora e, rzesza ludzi, która sięga po takie nielegalne streamy i wiesz, też zastanawiam się, bo jak na przykład są zagraniczne gale pokazywane w pay-per-view, to mam wrażenie, że ta niechęć do tych zagranicznych gal i do płacenia jest jakaś mniejsza, tak? Nikt tam nie komentuje, nie mówi, że musi zapłacić no znacznie więcej, bo to z reguły jest albo w baksach, albo w euro. A u nas nagle, wiesz, to takie jest właśnie też wspieranie e, jakichś tam rodzimych e, inicjatyw, więc...
Jutro będzie dzień z K S W. Czy, czy takie dni będą też organizowane przy okazji gal poza Warszawą?
Mówisz o strefie fana?
Yy, tak, bo pytał o to nas jeden z czytelników, więc...
Mhm, tak, zawsze już strefa fana jest elementem stałym gali. Dajemy możliwość wszystkim zgromadzonym, zarówno tym, którzy przyjechali na galę, jak i ci, którzy po prostu nie dostali biletu albo po prostu nie chcą kupić, a mają ochotę po prostu przybić piątkę z zawodnikami, no to taka możliwość oczywiście istnieje, zakupu jakichś tam gadżetów, pamiątek z, z naszej gali, koszulek oficjalnych i tak dalej. No i takie możliwość obcowania z tymi zawodnikami, którzy no nadal jeszcze miliony oglądają na tym, na... Na, oh, here it comes. Oh no, I'm scared. I'm already scared.
Don't be scared.
<laughs> No, no, I thought that he's... A, myślałem, że coś będzie... O, powiedzieć coś niepolitycznego.
Nie było fajerwerków. Yy, nie wiem, kto tak naprawdę zaczął promowanie tego hasła K S W największe w Europie. Ty wierzysz w to szczerze, że K S W jest największe w Europie?
Czy ja wierzę? Znaczy, no, ciężko mi porównać się do, bo nie wiem, jeszcze chyba Cage Warriors jest taka, taka organizacja, która...
Na przykład. No M jeden Global też tam mają prężny ten.
No ale jedną galę robią rocznie.
Ile? No, znaczy, yy, powiedziałbym, patrząc na numerację, tak? Tam jest, jest więcej niż w K S W. Numerację.
No ale nie rocznie mówię, nie tak, że, tak, że wiemy, że tam jest jakaś systematyka tych gal.
Rocznie, przyznam, że nie, nie pamiętam. To...
Ja mam wrażenie, że akurat M jeden to bardzo, no przez pewnie, no nie tak, że komuś się tam nie chciało, tylko jakieś problemy różne ich dotknęły, finansowe, kontraktu z telewizją, z zawodnikami, z głównymi udziałowcami i tak dalej, i tam różnymi politycznymi wpływami. Natomiast chyba poza Cage Warriors to tam nie ma w Europie takiej organizacji stabilnej, która robi, organizuje gale, wiesz, w miarę cyklicznie i jest od lat na rynku i wiesz, i ściąga coraz gdzieś tam większych zawodników. Ja nie wiem, bo ja teraz ostatnio to, to gdzieś... Hmm, co to było? No już nie pamiętam, nie chcę też tutaj wprowadzić w błąd, ale jakaś taka naprawdę bardzo słaba gala, właśnie też był jakiś copyright, że największa gala w Europie, więc to już się takim wyświechtanym e, frazesem stało. No.
Na koniec
Czy ja wiem, czy jest sens jakiegoś takiego porównywania, wiesz, no my jesteśmy w Polsce najwięksi, dużo, dużo w ogóle.
już niedługo wychodzicie.
Wychodzimy, no i to dopiero będzie jakiś nasz test na pewno wyporności i tego, jak, wiesz, jesteśmy na innych rynkach odbierani, no i będziemy, jak się to gdzieś tam zakorzeni, to będziemy chcieli wprowadzać to i wychodzić może nie z jedną, a z dwoma i w różne kierunki świata, więc zobaczymy. No ale właśnie to jest też odpowiedź, jeżeli pay-per-view będzie na poziomie mizernym, no po prostu zostaniemy tutaj w Polsce, no bo nie będzie sensu, nie będzie po prostu y, kapitału do, do tego, żeby inwestować w to właśnie choćby, żeby wychodzić, a jak wiemy, wszystko się płaci tam w funtach, więc siłą rzeczy, wiesz, koszty nam wzrastają.
Ale też kibice też płacą w funtach.
Co płacą w funtach?
No, y, kibice, którzy przyjdą, tak? Zagraniczni.
No tak, ale to słuchaj, ceny, znaczy bilety to w ogóle, bilety to są, to jest jakiś tam, nie, nie chcę powiedzieć, że mało istotny, bo istotny, bo każdy wpływ pieniądza, pieniądza jest istotny, natomiast to nie jest w ogóle biznes oparty na sprzedaży biletów, to jest, wiesz, to jest, u nas to w ogóle to jest kilka czynników, natomiast jakbyśmy mieli, tak jak niektórzy wspaniali polscy organizatorzy, opierać na tym, no to dlatego właśnie to tak wygląda, jak wygląda, że, że, że tam szumnie krzyczą i wiesz, i, i tyle, i się szybko zawijają.
Chociaż mogą nie przyjść też.
Taki zmęczony jestem, sorry.
A ta... Ja też, ja też, ja też. Yy, czy ta analiza, którą ci podesłałem od Michała odnośnie yy, tego rynku zagranicznego angielskiego, czytałeś ją? Ona tak pomogła trochę, bo w końcu wybraliście.
Końca.
Nie czytałeś?
Nie, nie czytałem. No, trzeba było powiedzieć, to bym powiedział, tak, tak, czytałem bardzo mądre słowa, kolego redaktorze.
No nie, no to... To wytnę to te...
<laughs> Nie, nie czytałem, gdzie mi podpisałeś to?
Na nowy mail.
Kiedy?
Po, tuż po telefonie, po którym poprosiłeś.
Ale kiedy to było? Wiesz, w sensie jakiś czasoprzestrzeń mi określ.
Eee, no...
To był grudzień dwa tysiące...
Nie, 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 nie. To był, to był marzec. Marzec, myślę. Początek marca.
Kurczę, nie widziałem, przysięgam.
Tam jest wiele zaległych mailów, o których będziemy musieli podyskutować, ale...
Publicznie.
Nie, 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 nie.
Dlaczego pan, panie Lewandowski, nie? No.
Nie, dobrze. W takim razie ja sobie połowę pytań pozostawię dla, dla Macieja. Będzie bardziej egzotyczny, bo zawsze tylko jednego promuję, włodarza. Tym razem dwóch.
No tak, teraz musisz się trochę podlizać. No powiedz, powiedz, no czemu nie, nie?
Nie, nie trzeba wcale. Nie.
No dawaj, dawaj.
Dobra. Także, także dziękuję. Mam nadzieję, że jeszcze coś po, pozrobimy ciekawego.
Dzięki serdeczne. Super.
Dziękuję.
Bez whisky tym razem.
Szkoda.
Nie mogę, fani tego nie chcą.
Wódeczką może.
Fani nie chcą.
<laughs>